Cześć, z tej strony Paulina z DECOFIRE i w tym odcinku przedstawię Wam model Jura S8 i powiem, czym on się wyróżnia na tle niższych modeli. Zaczniemy sobie od cech, które wyróżniają ten ekspres i porównując do modeli niższych, na pierwszy rzut oka rzuca nam się inna dysza spieniająca i większy wyświetlacz, ponieważ S8 jest już wyposażona w profesjonalną dyszę spieniającą, dzięki której możemy sobie zmieniać stopień spienienia mleka między mlekiem spienionym a gorącym podgrzanym oraz jest wyposażona w duży, dotykowy, bardzo czytelny ekran o przekątnej 4,3 cala. Na tym różnice się nie kończą, ponieważ S8 jest wyposażona w aktywny monitoring ziaren, czego nie było w niższych modelach. Jest to funkcja, która nie pozwala ekspresowi zrobić kawy, jeżeli tego ziarna w zbiorniku będzie za mało i ekspres każdorazowo będzie nas informował o tym, żeby tą kawę dosypać. Dodatkowo S8 ma bardzo fajną i przydatną funkcję, która umożliwia zmianę nazw produktów, dzięki czemu jeżeli korzystacie z ekspresu więcej niż jedną osobę, możecie sobie podpisać każdą jedną kawę swoim imieniem. Ekspres ten wyposażony jest w dwie osobne wylewki, jedną wyższą do kaw mlecznych i drugą podwójną do kaw czarnych i charakteryzują się one szerokim zakresem regulacji wysokości, dzięki czemu jesteśmy w stanie pod wylewkę do kaw mlecznych postawić taką wysoką szklankę na latte macchiato. S8 jest w stanie nam przygotować 15 różnych specjałów, takich jak espresso, kawa czarna czy cappuccino i każdy z nich możemy spersonalizować idealnie pod siebie, zmieniając ustawienia takie jak ilość, moc czy temperatura kawy oraz ilość mleka. Model S8 występuje w trzech wersjach kolorystycznych: Moonlight Silver, Piano Black oraz Chrome. I jeżeli chodzi o gabaryty, mamy tutaj prawie 2-litrowy zbiornik na wodę, zbiornik na fusy, który jest w stanie pomieścić do 16 porcji kawy oraz spory zbiornik na ziarno. Jednostka zaparzająca w tym modelu jest największą jednostką na rynku i jest w stanie nam jednorazowo pomieścić między 5 a 16 gramów kawy. Natomiast jeżeli chodzi o młynek, zastosowany jest tutaj już profesjonalny młynek Aroma, który w porównaniu do poprzednika młynka Aroma G3 jest w stanie nam wydobyć od ponad 12% więcej aromatu i smaku z mielonej kawy. S8 wyróżnia się na tle niższych modeli również tym, że w zestawie ma już dołączony specjalny transmitter Smart Connect, dzięki któremu możemy połączyć sobie ekspres z aplikacją w telefonie i sterować nim na odległość. Jeżeli ten film był dla Was pomocny i chcielibyście usłyszeć więcej recenzji poszczególnych modeli ekspresów, zostawiajcie łapki w górę i zadawajcie pytania w komentarzach, a my ze swojej strony zapraszamy Was do salonów stacjonarnych DECOFIRE w Krakowie przy ulicy Medweckiego 7 oraz nad Serafą 56. Do zobaczenia! Zwiąż mi te ręce następnym razem, naprawdę nie mogę ich opanować. Piąty raz, 58 raz to mówię już. Ekspres ten, jeszcze raz, szczególnych modeli. Nie, teraz mnie peszy. Taki ekspres robi to i to, tak wiesz. Natomiast, co natomiast? A nie, to ma być niżej. Mhm. Zatańczę. Jeszcze raz. Jak cappuccino, kawę latte. <laughs> Prawie, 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 tylko wszystko na jednym wydechu robiłam. Ilość mleka. Kropka.